Siemanko widzowie, dzisiaj sobie zagramy na MC Hubie wraz z Komem. No i co? Będziemy znowu otwierać 100 kluczy. Rywalizacja. Zobaczymy, czy tym razem ja, czy Komo wygra. No i co? Zaczynamy. Weź swoje klucze tradycyjnie, twoja niższa, moja wyższa.
Otwieramy to wszystko.
Tak a propos, dzisiaj są bardziej wyrównane klucze.
Mhm. Dobra, czekaj, zaraz jaki będę miał całe zapełnione.
A więc nie będziesz mógł narzekać, że kurde dałem ci gorszą skrzynkę.
Jak wygrasz, to i tak znaczy, że miałeś lepsze.
<laughs> Boże.
Ja nie jestem głupi.
No, dobra. Ja już idę na warpa.
I czekaj, PW.
O, akurat vote klucz był. Co dostałeś z vote'a? <laughs> To otworzymy też.
Ja jeszcze nic nie otworzyłem. Jeszcze nie mamy.
W sensie chodzi o to, że dostałeś klucz. O to chodzi. Przed chwilą.
O, serio?
No, bo akurat był vote party akurat było. Dlatego będzie mnóstwo ludzi na warp chesty. Kurde. Czy warp cratesy, jak to tam ludzie mówią. Dobra, ty już jesteś, czy nie? Ty jesteś.
Jestem. O kurde, ile typa.
No bo <laughs> każdy dostał klucz jeden. Dobra, otwieramy już. Uuu. Dobrze.
Ja tam nawet nie patrzę, co dostałem.
<laughs> Ja na razie dostałem jedną bardzo fajną rzecz. W sumie nawet dwie. Trzy bardziej, bo jeszcze tu jest. Dobra. Mam zakochane trochę.
O, to jest chyba fajne nawet z tego, co ja wiem.
Co jest fajne. <laughs>
A, nie powiem. Nie można, nie można. Znowu to samo, dobra. Pyk, pyk. No.
I znowu będziesz otwierał przez cały odcinek klucze. <laughs> Default.
No, żebyś wiedział.
Ja już wszystko otworzę, a ty nadal vote, vote, vote. <laughs> Boże, teraz mnóstwo tego dostałem.
O?
Trochę z oku. Poczekaj. Uhoho. Dobra, zauważyłem jedną bardzo fajną rzecz.
Ty już które klucze robisz?
Ja wołt ciągle. Już w sumie kończę.
A, to ja też.
Prawie. A nie, chwila, zapomniałem.
Dobra, już skończyłem.
No to tym razem ja będę chyba dłużej otwierał. No. Dobra.
Dobra, chowam wszystko do PW.
No kurde, mi zostały jeszcze. Wołt. A ci?
Nie wiem. Ej, czemu jest tak mało kluczy w ogóle teraz?
Mhm, czyli ty. O kurde.
A mi się tak wydaje.
Jaki drop. Dobra, ty w szarcach przegrasz, od razu mogę ci powiedzieć.
Ja nie wiem, nie patrzyłem, co ja dropłem. O kogo? Najlepsza rzecz, jaka mogła mi się trafić.
Dobra, ja wszystkie wołty już otworzyłem.
Ja już skończyłem te. Ja już robię rare.
No kurde. Ja muszę się trochę pośpieszyć.
No nie, no naprawdę. Czemu taki shit leci?
<laughs> O, dobra. Poczekaj. Nie, tylko taka to słabo. Uuu. O, dobra, dobra. To jest coś bardzo dobrego.
Mythical.
Dobra, ja już też lecę na ryry. A nie, jeszcze nie.
O, ej, to jest chyba fajne.
O kurde. Dobra, pogo. Ja już jestem na rerach.
Nie no, naprawdę.
Co naprawdę?
No, co jest?
<laughs>
Dobra.
Dobra, ja już robię mythicale.
Ja już skończyłem.
No.
A nie, czekaj, jeszcze nie.
Jeszcze nie. No, tutaj nie będę skipował. Ło, dostałem więcej kluczy z mythicala.
To już mamy, no ale to jest w miarę chyba fajne.
Pogo.
Dobra.
Dobra, lecimy, lecimy. Uff, lercze. Mam nadzieję, że jakąś rangę w ogóle wydrobię. To było piękne.
Dobra, idę na Isa.
Chyba lag jest. Chyba mam laga.
No ja też.
Nie, dobra. To nie był lag. I okej. Dobra, mi zostały dwa klucze.
Dobra, kończysz? To szybko będzie.
Legendary.
Masz takie lagi teraz na serwie?
Dobra. Chyba tak. Dobra, skończyłem już otwierać, idę na Isa. I ty włóż do swojego dolnego, ja wkładam do górnego.
Ej, co jest?
Co?
Aha, dobra, jednak mam jeszcze klucze, to
<laughs> To idzie otworzyć.
Dobra, szybko.
Tak a propos, to być może użyjemy boosterów, bo to nam się opłaci, a jeżeli użyjemy tych samych, to będziemy mieć nadal tyle samo.
Nie, no teraz mi się po dwa będą losować.
<laughs> Powinieneś się cieszyć, bo będziesz miał więcej.
Super. No nie, no.
<laughs>
No kur... Tak, jeszcze, tak, więcej.
Spokojnie. <laughs> O kurde, to są jakieś itemy. To muszę odłożyć je. Stąd.
Jeszcze mi się uncommony zrobiły.
<laughs>
No kur...
T.
Tak, kurde.
Dobra, ja wszystkie itemy już dałem do chesta.
Słabe. Nie no, ale super.
Wezmę w sumie te dobre rzeczy.
Od razu ci mówię, wygrywam z tobą.
Przełożę do jednego. Ja już to widzę.
Dobra.
Dobra, to najpierw zobaczymy twój. Nieważne.
Czekaj, ja jeszcze wkładam.
Nieważne. Widziałem tylko <laughs> dwie rzeczy pierwsze. Przypadkowo. W sensie nawet nie najechałem, tylko to były dwa ender chesty, co było w sumie oczywiste. Dobra. <clears throat> Już wkładasz do drugiego? Nie.
No czekaj, ja dopiero wyciągam rzeczy z PW.
Nie, bo w sensie <laughs> przekręciłeś głowę na drugim, wydawało mi się.
Pa. Wypieprzaj.
<laughs> Może go przestawisz do chesta.
Dobra, to
Tak mi się wydaje, że się przydałoby.
poczekaj, problemy techniczne.
Boże. Jak coś, to kiedy już zobaczymy itemy, to będziesz mi musiał powiedzieć, czy masz, jakie masz boostery, bo chcę, żebyśmy zarobili więcej, ale żeby to nadal było porówno. Żeby po prostu było, że na przykład użyjemy tego samego boostera. O to mi chodzi.
Czekaj chwilę. Dobra, już.
Dobra, masz. To najpierw twój chest. Epic. O kurde. Słabo trochę.
Co?
Słabo trochę.
No, no, dawaj.
I dwa diamont. Dobra, ty to być może wygrasz według mnie. Bo dwa diamentowe to jest mega dużo.
Roboty?
Jeszcze Selon, no.
Chodzi A.
Roboty. Boże. Dobra. Teraz zobaczmy moje. <laughs> Pierwszy chest, super, co nie?
O kur...
<laughs> I drugi. Tutaj odłożyłem wszystkie bardziej ważniejsze. Ja mam legendary, a więc tutaj lepszy od Epika.
O, ej, to ja nie wiem.
Około tyle samo mamy generatorów. Ja wygrywam chyba legendary, ale ty masz lepsze roboty. A więc robotami ty, myślę, wygrywasz.
Remis.
A więc na razie remis, tylko teraz jeszcze otworzymy TT. Tylko poczekaj. Weź sobie deku, ale nie otwieraj.
Dobra, czekaj.
Bo chcę, żebyśmy uaktywnili boostery.
Dobra, zupełnie neku.
Okej, to wejdź w booster przez dwa.
No.
Okej, i wejdź credits, czyli Magma Cube.
Co?
No, nie masz? Komenda booster.
No mam booster i mam active booster i inactive booster.
No, Magma Cube. A, to jeszcze inactive.
No.
No i tam w Magma Creama.
Magma, no.
No. I tam jaki...
I wszystkie aktywować?
Nie, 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 nie pod żadnym warunkiem. Jaki jest twój najgorszy?
1,4 na 5 minut.
Dobra, to odpal sobie 1,4 na 5 minut. Ale to odpal. Jeszcze pokażę ci coś jeszcze. Szybko booster. Wpisz.
No.
Intake active i shards. I 1,4.
No i które? 1,4?
No. No i teraz otwieramy. Bo będziemy mieć po prostu więcej.
Dobra. Mam 22 miliony jak coś.
Dobra, ja miałem chyba 3, 3, 3, 3, 3, 2 miałem.
Shardsów nie wiem.
Ja miałem 9000 shardsów.
Miałem około chyba 30 tysięcy.
No Boże, to dużo. Dobra. Uff, ile tego?
Dobra.
Dobra, no i ostatni teraz będzie. Uff, o Boże, dużo tego.
No, trochę.
Dobra. Ile masz szarców?
100 tysięcy.
148. To w szarcach ja wygrałem.
No i dużo.
W ile masz kredytów?
255 milionów.
Aj, 120.
Heh.
Według mnie remis. Tak szczerze, bo ja w szarcach, ty w kredytach, ty w robotach, a ja
No. Remis, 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 remis.
ty. A więc remis w tym odcinku. No dobra.
Dobra, jeszcze w następnym ja muszę wygrać i będzie.
Następnym razem ja wygram. <laughs> Następnym razem ja wygram. Nie ma tak łatwo.
Nie, ja wygram.
Dobra. No, to było na tyle, widzowie. Widzimy się w następnym odcinku. No i co? Bye.